Tu Polskie Radio. Słuchacie audycji.
Pieprzyć to mąż dzieci.
Pamiętam to, pamiętam to całkiem dobrze. Sobota, kwiecień. Kazali nam schować się w bezpiecznym miejscu i nie panikować. Tak zrobiłem. Wszyscy mieszkańcy bloku schowali się w piwnicy. Słyszałem krzyki, wrzaski. Ktoś dobijał się do piwnicy i błagał, byśmy go wpuścili. Pamiętam, że wołał tam coś, coś wołał. Ludzie, otwórzcie! Otwórzcie, potwór! Potwór mnie goni! Młody głos, nie, nie, nie kojarzę. Ale wołał tak i nikt nie, nikt nie, nikt nie poruszył się nawet. Nikt się nie poruszył. Wszyscy tak patrzyli po sobie i milczeli.
Pracowałem przez jakiś czas przy projekcie o kryptonimie Sierociniec. Pomagałem Papajowi w stworzeniu i udoskonaleniu jego maszyny. Nazywała się Dzieckoporter i jej celem było przeniesienie Wojtyły do świata dziecków. Tak nazwaliśmy te istoty, które zaatakowały Wadowice. Widziałem, z jakim szaleństwem w oczach opowiadał o swoich planach w wymiarze dziecków. Nie mogłem na to patrzeć. Urzekło mnie długo po misji ratunkowej, którą wysłano po utracie kontaktu z Janem Pawłem. Wiedziałem, że doktor Wojtyła posunął się za daleko i zatracił się w tym wszystkim.
Um, jeszcze gdy chodziłem do podstawówki, to był tam taki Paweł i ja jechałem na rowerze i go spotkałem i potem jeszcze pojechałem do Biedronki na lody i w, po drodze do domu wtedy jeszcze już do domu pojechałem.
Jak to wszystko się już uspokoiło, to ja wyszedłem przed blok zobaczyć, co się stało. Jak Boga kocham, takich scen to ja, ja, nie, ja nie widziałem nigdy w życiu. Ciała na ulicach, budynki w ogniu. Miałem kluczyki do auta w kieszeni kurtki. To wsiadłem, wsiadłem szybko do auta i próbowałem jakoś wyjechać z Wadowic. No nie szło, drogi zablokowane. W radiu słyszałem, że wtedy, bo jeszcze radio nadawało, że wojsko ma podobno bomby zrzucać na miasto. Ja myślę sobie, jak bomby? Przecież tu ludzie żyją. Nie mogą, nie mogą bomb zrzucić. Zabiją tysiące ludzi. Stałem przy wyjeździe już z miasta, jak się jedzie na zator i tylko słyszałem w tle huk za hukiem, po prostu bum, bum. Jedna za drugą bombą leciała. Dobrze, że ja wtedy pomyślałem szybko, zawróciłem i gdzieś polnymi dróżkami wyjechałem z miasta. Nie wiem, czy bym tu był teraz, jakbym stał nadal w tym korku na głównej.